Złośliwi mówią, że zgodnie z konstytucją co pięć lat wybierają tę samą osobę na prezydenta, a że za granicą kraj reprezentowany jest przez Borata. Republika Kazachstanu powstała szesnastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku po rozpadzie Związku Sowieckiego. Graniczy z Rosją, Chinami, Kirgistanem, Uzbekistanem i Turkmenistanem. Jest to największe państwo na świecie bez dostępu do morza, chociaż ma własną flotę morską. Jest dziewiątym największym krajem świata, mając jeden z najniższych współczynników gęstości zaludnienia. sześć i pół osoby rezyduje na kilometrze kwadratowym. Narodowym napojem jest sfermentowane mleko konia, jabłka stąd pochodzą, konie tu po raz pierwszy udomowiono, a zwierzęcym symbolem kraju jest selewinka, pamiętająca czasy epoki lodowcowej. Ten mały pogromca szarańczy trafił w Kazachstanie na monety i znaczki pocztowe. Jest odpowiednikiem naszego żubra. Najbardziej znanym Kazachem jest Nursułtan Nazarbajew, niegdysiejszy sekretarz Komunistycznej Partii Kazachskiej, dzisiejszy prezydent Kazachstanu, który rządzi od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Miewa dziwne pomysły, wysłał kiedyś naukowców na poszukiwanie eliksiru długowieczności, a ci przysłali mu jogurt. Uczeni z Uniwersytetu Nazarbajewa w Astanie ogłosili wynalezienie eliksiru życia. Nazwali je N A R. Przechodzi testy kliniczne, rzecz jasna. To kraj w przeważającej mierze azjatycki, bo tylko dwanaście procent kraju leży w Europie. Słowo kazachski oznacza niezależnego wędrowca. Ten demokratyczny kraj jest większy od całej Europy Zachodniej. Jest osiem i pół razy większy od Polski. Kraj ten zamieszkuje jakieś sześćdziesiąt tysięcy Polaków, choć nieoficjalnie może to być nawet sto tysięcy. Pozdrawiamy oficjalnie i nieoficjalnie, choć w obu przypadkach serdecznie. Prosto z mostu zapraszam do Kazachstanu. Główną religią jest islam. Każdy rok w tradycyjnym kazachskim kalendarzu jest rokiem danego zwierzęcia. Czyli może być rok owcy, rok konia czy rok świni. A ciekawe, że wszystko zainaugurowała mysz. Kalendarz zaczął się rokiem tego gryzonia, bo zgodnie z legendą to właśnie mysz zdołała się wspiąć na inne zwierzęta i jako pierwsza zobaczyła słońce. Oficjalnie obchodzą trzy święta Nowego Roku. Jednym z ważniejszych świąt jest Dzień Kozy, obchodzony w Nowy Rok pierwszego stycznia. Kraj jest światowym liderem w eksporcie zboża. Ziarno wysyłane jest do ponad czterdziestu krajów, ale do wzrostu zainteresowania krajem przyczynił się film Borat, którego twórcą jest Sacha Baron Cohen. Zdania Kazachów na temat Borata są podzielone, ale jak mało kto spopularyzował ten kraj. Kazachowie mogą się poszczycić najwyższym kominem świata, mierzącym czterysta dwadzieścia metrów. Kiedy Maria Dmitrienko zdobyła złoty medal w strzelectwie w dwa tysiące dwunastym roku podczas międzynarodowych zawodów w Kuwejcie, to organizatorzy zamiast hymnu Kazachstanu puścili muzykę właśnie z filmu o Boracie. Jeśli chcesz się przekonać, jak tutaj jest, wystarczy spakować rzeczy i przyjechać. Możemy tutaj dotrzeć bez wizy. Podobnie stoi sprawa z kosmitami. Ci również mogą tutaj trafić bezwizowo. I nie żartuję.
O kosmodromie kazachskim jeszcze sobie coś powiemy, natomiast oprócz niego postanowili pójść o krok dalej i wybudować miejsce do lądowania dla kosmitów. Wyznaczyli teren pod budowę ambasady, lądowiska, hotelu dla pozaziemskich gości, teatr oraz niezbędne przecież stanowisko dla tłumaczy. Rząd Kazachstanu jest święcie przekonany, że kontakt z kosmicznymi cywilizacjami jest nie do uniknięcia. A przecież niczego nie mają do stracenia, a jedynie mogą zyskać, gdyby wizyty miały następować częściej. Zgodnie z rozumowaniem specjalistów, to Kazachstan jest znanym miejscem lądowania pozaziemskich istot. Jak powiedział kiedyś Fuad Gazimow, szef Azerskiej Agencji Kosmicznej, to Morze Kaspijskie jest szczególnie odwiedzane przez statki obcych, a było o tym przecież już wiadomo w czasach Związku Sowieckiego. Przy czym, rzecz jasna, wszystko jest owiane aurą tajemnicy, bo przecież tajemnica wojskowa zobowiązuje, a ci prawdziwi ufolodzy z krwi i kości z kolei twierdzą, że to tylko pic na wodę, bo Kazachstan liczy tym sposobem na promocję swojego kraju, ale zejdźmy na ziemię. Na terenie Kazachstanu mieszka jakieś sto dwadzieścia grup etnicznych i narodowości, średnie I Q wynosi dziewięćdziesiąt cztery, zatem jest w porządku. Niemal milion osób cierpi z powodu niedożywienia, a co czwarty ma nadwagę. Przeciętny statystyczny Kazach pali dwie paczki papierosów tygodniowo, bo przecież rzucenie palenia to jakaś nowa świecka tradycja. A Kazachowie przeciwnie, wolą tradycję. W niektórych częściach Kazachstanu, aby poślubić żonę, to trzeba ją najpierw ukraść. Dosłownie. Często odbywa się to bez jej zgody. Złodziej ma trzy dni, żeby się dogadać co do ceny, jaką ma zapłacić jej rodzinie. Wszyscy raczą się mlecznym szampanem, jak to nazywają kumys. Jest też jedynym napojem alkoholowym, który mogą pić muzułmanie, nie popadając w konflikt z prawami Koranu. A daleki od konfliktów jest rzecz jasna sam prezydent Nur Sultan Nazarbajew. Choć nieprzerwanie od trzydziestu lat jego reżim jest krytykowany przez grupy obrony praw człowieka za ograniczanie wolności słowa, to autorytarny ster miażdży bezwzględnie opozycję, czyniąc wolność pojęciem obco brzmiącym. Zadziwiać mogą tutejsze temperatury. Amplituda tutaj wynosi nieco ponad sto stopni, najniższą temperaturę odnotowali ponad pięćdziesiąt jeden stopni poniżej zera, a najwyższą niewiele ponad czterdzieści dziewięć stopni. Niezależnie od temperatury to kazachski step dominuje, stanowi jedną trzecią kraju. Najwyższym szczytem jest Khan Tengri, wznosi się na niewiele ponad siedem kilometrów nad poziomem morza. Najdłuższą rzeką jest Irtysz, liczy niespełna tysiąc siedemset kilometrów.
W życiu się nie spodziewałem, że może być tyle zróżnicowanych informacji na temat jezior w jednym kraju. Bo tak, mają duży dostęp do Morza Kaspijskiego, ale jak wiadomo, z niego takie morze jak z koziej nóżki trąba, bo to jezioro. Jezioro Bałchasz z kolei jest jednym z największych jezior na świecie, a co ciekawe, jedna jego połowa zawiera wodę słoną, a druga słodką. Natomiast pół wieku temu jezioro Aralskie było jeszcze czwartym co do wielkości jeziorem świata. Za czasów Związku Sowieckiego wybudowano kanały odprowadzające część wody, co miało nawodnić pola bawełny w zaprzyjaźnionym Uzbekistanie. Doprowadziło do gigantycznej katastrofy ekologicznej. W miejsce sporej części jeziora za sprawą człowieka powstała pustynia Aralkum. Starają się naprawić szkody, ale jakoś średnio to im idzie. I do kompletu jeszcze brakuje jednego jeziora. Jezioro Szagan powstało w wyniku testu atomowego. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku nieprzerwanie zajmuje niespełna sześć kilometrów kwadratowych. Od jego skażonego terenu należy trzymać się z dala, a skoro o atomie mowa, to w czasach Związku Sowieckiego powstał poligon atomowy. Na obszarze przeszło osiemnastu milionów hektarów Sowieci w czasie zimnej wojny w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku otworzyli swój poligon nuklearny, chemiczny i biologiczny. To tutaj zdetonowali pierwszą sowiecką bombę jądrową. Poligon zamknięto co prawda w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, ale Rosjanie zdążyli przeprowadzić ponad pięćset kontrolowanych eksplozji, a te trwale skaziły okolice. Ponad dwieście tysięcy mieszkańców poddano promieniowaniu. Kraj słynie z najstarszego i największego kosmodromu. Zbudowany w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku Bajkonur znajduje się na terenie mającym siedemdziesiąt pięć kilometrów szerokości i dziewięćdziesiąt kilometrów długości. Pierwszy sztuczny satelita, czyli Sputnik jeden, i pierwszy człowiek, Jurij Gagarin, ruszyli w kosmos właśnie stąd. jedenaście obiektów montażowych, dziewięć stanowisk startowych i dwa lotniska. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku Kazachstan dzierżawi Rosji obszar za sto piętnaście milionów dolarów rocznie. Doszło tutaj do dwóch znaczących katastrof, stąd dwudziestego czwartego października rakiety stąd nie startują. Wypada parę słów powiedzieć na temat stolicy. Ałmaty, czyli dawna Ałma-Ata, była stolicą Kazachstanu do końca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Żeby ominąć przepisy dotyczące zabytków, postanowiono wybudować nowe miasto. Dawna Akmoła stała się Astaną, kiedy Sowieci planowali przekształcić kazachskie stepy w życiodajne pola pszenicy. Astana po kazachsku oryginalnie znaczy stolica. Uznawane jest za jedno z najnowocześniejszych miast na świecie. Jest całe w szkle, roi się od wysokich budynków czy nowoczesnych konstrukcji. W mieście znajduje się największe w Azji Środkowej centrum rozrywkowo-handlowe. Chan Shatyr, czyli namiot Chana, określany jest jako największy namiot świata. Wysoki na sto pięćdziesiąt metrów, namiot obejmuje ponad dwadzieścia trzy tysiące metrów kwadratowych powierzchni.
Kosmicznie harmonijne słońce na fladze dumnie góruje nad rozmarzonym orłem i doskonale komponuje się z niebiańskim niebieskim, przywołującym na myśl narody tureckie, miłujące końskie mięso. Do tego stopnia, że kazachscy sportowcy złożyli petycję do M K O L u o pozwolenie na sprowadzenie mięsa końskiego na Igrzyska Olimpijskie w Londynie w dwa tysiące dwunastym roku. Naród ma swoją historię. Wykopaliska archeologiczne wykazują, że Kazachstan to ojczyzna nie dających sobie w kaszę dmuchać Amazonek. Ich nieugięta postawa pojawia się do dziś, choćby przy zamawianiu taksówki, bowiem w Kazachstanie wpierw zaczepiają taksówkarza i targują się o jak najlepszą cenę. Dopiero kiedy dopną swego, wtedy dopiero wsiądą. To wyjątkowy kraj, gdzie występuje sporo pierwiastków, bo aż dziewięćdziesiąt dziewięć. Jednym z nich jest rzecz jasna uran. Przez lata zajmowało zaszczytne pierwsze miejsce w jego wydobyciu. Od lat ilość utrzymuje się w okolicach od dwudziestu do dwudziestu dwóch tysięcy ton. Kazachstan posiada drugie co do wielkości zasoby uranu na świecie. Mówi się, że kraj ma zdecydowanie potencjał, bo jest bogaty w ropę naftową, gaz i surowce. Kraj wydaje się być biedny i sześćdziesiąt miliardów ton ropy nie zmienia tego faktu. A warto zaznaczyć, że te sześćdziesiąt miliardów ton to więcej niż mają Iran, Irak czy Arabia Saudyjska. Każdego dnia produkują jakieś półtora miliona baryłek ropy naftowej, a co ciekawe, bardzo często spotykamy w tym kraju rury wodociągowe czy gazowe nad ziemią, tylko dlatego, że łatwiej je tym sposobem naprawić. Dzięki bardzo za obejrzenie czy wysłuchanie materiału. Mam nadzieję, że Kazachstan wam się spodobał. Jak tak, dajcie kciuki do góry, jak nie to w dół, jak średnio to w bok i rzućcie tematem na kolejny film. Zachęcam do Discorda, żeby sobie porozmawiać, zasugerować, jaki następny film zrobić. Link do niego jest pod filmem, piszcie maile, jest w zakładce informacje. Dzięki za wsparcie, dłuższe oglądanie reklam naprawdę pomaga, a my się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z was posłucha, że KokTube to kazachska wieża telewizyjna wysokości trzystu siedemdziesięciu dwóch metrów. Ta została wybudowana na górze wznoszącej się tysiąc sto metrów nad poziomem morza. Ale co ciekawe, to, że jest to jedna z najbardziej odpornych na trzęsienia ziemi budowla na świecie. No i oczywiście jeszcze wpadnijcie na drugi kanał, Fakty na Wynos zapraszają serdecznie. To tyle na ten temat, prosto z mostu, pozdrawiam.